Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w drugim odcineczku z gry Car Dealer Simulator. Już jedziemy zaraz po furkę, jaką po furkę to sobie zobaczycie za momencik. Zostawcie łapkę w komentarz oraz subskrypcję, jeżeli chcecie więcej materiałów z tej gierki. A ja się zabieram do roboty. Nie ma co tutaj się kurczę obijać. Lecimy dzisiaj też z jakieś dwie fury poogarniamy, po trochę może warsztat coś porobimy przy warsztacie naszym. Wbijajcie też. Najpierw zobaczymy sobie, co tutaj jest. Trochę blacharki. A trochę tej blacharki będzie, bo to chociaż tutaj to jest syf bardziej niż blacharka. Nie twój samochód. No zaraz będzie mój. No dobra. Tak jak było nagłoszenie, dwa sto. Normalnie. <laughs> Babka zobaczyła, tysiąc pięćset, mówi kurczę, tyle nie sądziła, że dostanie. No i fajnie, fajnie, że udaje mi się spełniać ich marzenia. A my możemy trochę zarobić dzięki temu. Planuję też sprzedać ten samochód, nie, nie, nie tak za małe pieniążki, nie tak za małe pieniążki jak, jak kupiliśmy, bo on dwa sto, no to my tysiąc pięćset daliśmy. Myślę, że może siódemę byśmy mogli do niego wyciągnąć, ale to się wszystko jeszcze okaże. Mamy te nasze Camaro, piękne, fajne, wszystko spoko. Pojedziemy na myjkę. Dzień dobry. Ale wezmę go tak z grubsza, umyję. To tam, gdzie jest ten syf, tutaj go wezmę i, i tyle, bo nie chce mi się strasznie, ale a właśnie. Pójdę do biura, zobaczę, czy mogę pracownika jakiegoś zatrudnić już. Źle mi się nie powie, nie wiedzie. Mm, pracownicy, pracownicy. A, czekajcie, stanowisko pracy, zatrudnieni, dobra. Pracownicy, niezawodny, solidny John wykonuje swoją pracę bez chodzenia na skróty, może działa powoli, ale zawsze dowozi. Piętnastkę, Paul szybki, skoncentrowany i doświadczony. Który jest najdroższy? dwadzieścia. No nie mogę. Chciałem go wziąć na myjnię, żeby mi samochód mył, no ale chyba nie mogę jeszcze. Ale tę furkę to bym nawet sobie zostawił, bo ona jest fajna. Ale jeszcze nie jesteśmy w stanie. Tak, tego, chociaż jesteśmy w sumie, no bo... O, mamy blacharę. Dobra, widzę już blacharkę jest do, do zrobienia. Katalizator spalin dwadzieścia pięć procent. Chłodnica dwadzieścia trzy procent. Nabłyszczony nie jest w ogóle. I akumulator ma słaby. Podsumowanie.
Nie chcę patrzeć na podsumowanie. Chociaż tej rdzy tutaj tak dużo to nie ma. Tutaj trochę. No dobra. I do tego maila przeczytam. Lista zakupów, e, poczta, red dan, porzucony pojazd koło złomowiska. Okej, czyli wiemy, co będziemy robić za chwilę. Mamy, jedziemy po, po porzucony pojazd. Dobra, tylko najpierw fotki na, dla tego skurczybyka. Fotki dla tego skurczybyka. Pojazd, moje ogłoszenia, dodaj ogłoszenia, tak, czerwony, ten, ten, dodaj. Doskonały. cztery tysiące, nie. trzysta, czterysta, ja muszę policzyć, ile ja na niego dałem. Eee, ja go dałem tysiąc pięćset plus trzysta plus sto plus mój czas. Trudno, będzie dłużej się sprzedawał, ale ma się sprzedać za tyle. Koleżko, koleżko, ja widzę, jak ty rzucasz okiem na ten czerwony wynalazek. Dawaj, chodź tutaj, no. Ile? <laughs> Ulepszyć nasz biznes? Już ci mówię, koleżko. A, nie tak. E, ulepszenia, warsztat mechaniczny, poziom pierwszy, nie mogę. Blacharski. Biuro, biuro mogę. Ulepszamy, ulepszamy. Ja może zapomniałem ci powiedzieć, sprawdź warsztat, zostawiłem ci tam narzędzie, które możesz sprzedać przy licznikach. O! Ohoho! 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 <laughs> Dobra. Gdzie my mamy złomowisko? Wy mi powiedzcie. Tutaj złomowisko. Jedziemy. Jedziemy na złomowisko. Zobaczymy, czy tam jest, znaczy tam jest ten samochód porzucony, więc możemy go sobie wziąć od razu. Oraz jest e, jeszcze złomowisko samo w sobie, że możemy coś na złomowisko ogarnąć. Żebym mógł, to bym wziął sobie dwie przyczepki, ale tak to nie mogę, więc idziemy tak. E, tu jest to złomowisko. Tutaj jest to złomowisko, tu jest ten samochód?
Nie? Nie. Całe szczęście, bo strasznie dużo by było w nim roboty. <laughs> Gdzieś ta fura musi być tutaj. Czyli on do mnie dzwonił. To jest w sumie nie wiadomo co. Złomowisko będziemy mieli przed sobą chyba teraz. Dokładnie tak. Laweta, właśnie. Właśnie, laweta. Dzień dobry, guten Tagen. Golfel jest nawet. O, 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 o. Ile taki? <laughs> Kurwa, zaraz zacząłem liczyć, bo nie byłem pewny. No to jeszcze takiego mnie jest stać. Eee, dwadzieścia dwa, co wy? Dwa dwieście? Co ty, chłopie, co ty? Dzień dobry. Ty to widzę, że trzydzieści klocka za lawetę. Ale jakbym chciał tego sprzedać. Z tą przyczepką. Zaprezentuj mi, jak to będzie wyglądało w takim razie. Żeby tą furę sprzedać, dla mnie to by było git w sumie. E, nie. Dobra, jadę po ten samochód, co oni widzieli przy tym złomowisku. On gdzieś tutaj będzie chyba. No tam stoi gofer jakiś. Do tego golfa chodziło chyba ta. Pokaż mi tu. Jedź, nawet jechać można by było. Jest niesprawny. Blacharsko też go nie ocenimy za bardzo. Życie. Jedziemy. Jedziemy na chatę. Pojedziemy tędy, może coś ciekawego się rzuci w oczy jeszcze. Ale ta laweta, ta ciężarówka, to kurczę, ona to by była git. Ale ile to trzeba by było tutaj przepracować czasu tych samochodów porobić, żeby pięćset tysięcy wydać. Masakrycznie dużo. Dobra, o! Idziemy na sznyty. Kurczę, dwa tysiące. Nie, no kurczę, nie, nie chciałbym sprzedawać tego za dwa tysiące. A po drugie, jak ja go teraz sprzedam, to ja też nie będę miał czym ciągać tych yy, samochodów, nie? To też jest bez sensu dla mnie. Taka robota. Musiałbym go sprzedać potem z buta albo klienta samochodem, a czy klienta, no samochodem na sprzedaż dymać na... O! Co się stało?
Klienta samochodem, samochodem dymać na yy, złom, kupić lawetę, lawetę na sam, samochód na lawetę i no i tak trzeba by było w sumie zrobić, no bo innego wyjścia by nie było, nie widzę sensu. Dobra. Dojeżdżamy. Przejadę? Przejechałem. Dawaj, dawaj. No nie. <laughs> Trzeba będzie dać w ogłoszeniu, że przyjazd tylko swoim samochodem, znaczy swoim, swoją lawetą. On jest fioletowy? No to nieźle. dwa trzysta osiemdziesiąt, damy dwa czterysta. Zobaczymy. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle będzie chciał przyjść po ten samochód. Jeżeli nie, to tylko sobie wyremontujemy. To jest o ten ogólnie. No. Apex Motor Striker. Spróbujemy go znaleźć. Oj. O tak o. Dwa. No ale on jest jeżdżący. <laughs> Trzy. Jeden, dwa, dwa, dwa. Trzy siedemset, doskonały stan wizualny, skrzynia manualna, pięćdziesiąt jeden procent sprawny. Pozostało cztery dni. Może jakbym się wytargował z nim trochę. Dobra, zaplanujemy spotkanie z jednym. Strona główna. Bez tego już. Szukaj ee, Vanguard. Też fajny, cztery czterysta, stan wizualny słaby. Ja bym wolał, żeby on był mechanicznie rozwalony niż e, stan pra-, może niesprawny damy i zobaczymy. <laughs> Dobra. Odpierdolcie od niego. <laughs> I z tym umówimy spotkanie. Dobra, pojedziemy na te dwa samochody zobaczyć. Po tego mojego czarodziejskiego furki jeszcze nikt nie przyszedł, ale to nie, zaraz ktoś przyjdzie. O, jak ładnie trafiłem. Dwóch klientów obok siebie.
Siema. Mm, pamiętaj, że cena auta to pięć tysięcy sto pięćdziesiąt, to dobra, damy ci trzy i pół tysiąca.
All right, partner. That's the good deal.
Dziękuję. Dobra, przejdę się. Ja nic w nim nawet nie będę robił. trzy i pół tysiąca. Zobaczymy, czy damy radę tak ogarniać furki. Żeby bez robienia ich po prostu, tylko hyc. Zdjęcia i lecimy dalej, nie? Eee, samochód. Twoje ogłoszenie, dodaj ogłoszenie czerwony. Taki, dodaj ogłoszenie. pięć siedemset siedem. Dobra. I wracamy po lewetę. Ej, gościu, gościu, gościu. Po jaki samochód idealny dla ciebie, nie ten czerwony, tylko ten z boku. Idź, popatrz, zaraz przyjadę. Wrócę zaraz. No. O, już klientka kolejna idzie. Jestem rozchwytywany. Normalnie. Co tu się wydarzyło, ty? Co to było? Co to było? Siema.
All right, partner.
Kurwa, ja im dam dwieście i oni będą szczęśliwi. Czemu oni w ogóle jakoś nie handlują ze mną? W sensie nie targują się. Nie wiem. Nie wiem, czemu oni do mnie w ogóle... Chłop ma wystawiono za trójkę, ja za tysiąc pięćset, on spoko. Ale ten to zrywny, fajny. Ten to fajny, zrywny taki. Nie powiem, że nie. O, tutaj to trzy zdjęcia będę musiał zamontować. Dobra. No a tym ostatnim to taką przybitkę mi dał gościu, że to nawet nieopłacalne by było mi cośkolwiek robić. Skoro on wszystko ma doskonałe. Cztery, to my dajemy piąteczkę. I tyle. Warsztat jest otwarty cały czas. Nikt nie chce mi tu szyby wybić, nie chce mi chyba nikt. E, mamy cztery osiemset, dobra, idę się zdrzemnąć. Pójdę się zdrzemnąć, zobaczymy, może się uda cokolwiek. Jego to trzeba by było, kurczę, coś z nim zrobić. Zobaczymy, może coś nowego wyszło jeszcze do sprzedania. cztery dziewięćset pięćdziesiąt, nie stać mi na... Ale ja starguję go przecież.
Jedziemy. Do momentu, w którym jesteśmy na zero i zwraca nam się cały czas, e, te samochody zwracają. To jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział. Siema. Pozwoli, że ja sobie już się lewetą podstawię tutaj do ciebie. Jedziemy na grubo.
<laughs> Look at you, boy. You're something. Dang it. No way. Not for this price.
O, nie wierzę, ktoś się zaczął targować.
Dang it. Uh, dang it. Uh, not enough.
To spadowa wariacik.
Give me some more.
E, pojazdy. No może pięćdziesiąt dolców faktycznie było taką dość za niską ofertą. Możliwe, że tak było, nie mówię, że nie. Dzień dobry, ktoś po samochód? Mamy wspaniałe samochody w państwa ofercie. Znaczy w naszej ofercie. Halo, halo, klientela. O, o. Dzień dobry, ja bym panią czy pana? Panią, panią, dobra. Panią bym proponował tego brązowego odrzucić, ale ten niebieski to normalnie jak dla pani. Jak dla pani ten niebieski. Tutaj jest y, dwa zero silnik diesla, proszę zobaczyć sobie. Manualna skrzynia biegów, ale ja panią nauczę na parkingu, nie ma problemu. Y, gwarancja do stu dni, chociaż i tutaj, nie, do, sorry, do bramy. <laughs> Stu dni nie posiadamy tutaj akurat. Jest pani zainteresowana? No proszę zajść, no zajść tu. Dziękuję. Jezu, aż się zarumieniłem. Dobra, e, tak. I niebieski. Niebieski jest the best. The best for you. No lepszego pani nie znajdzie w tej okolicy. No jest y, szapoba, by można było rzec. Tutaj niebieski, o ten, o, o ten, o ten, o, ten o. Czerwony nie, czerwony jest za szybki, za duży dla pani. Niebieski jest, a jeżeli brązowy panią interesuje, no to koleżanko, koleżanko, co, co, popatrzyłaś? Zapłac. Nie bij mnie, proszę.
Eh. Oh.
Co ech, co ech, ech, zejdziemy z ceny. Zejdziemy z ceny. Z ceny zejdziemy. Dogadamy się.
Dogadamy się, no bierz. Dobra. No, dobra, jeszcze nie będę jej wyzywał. Koleżka tutaj, ten czerwony dla ciebie. Dla ciebie, kierowniku. O, ona czegoś czeka. Co to? Który chcesz? Za dwa czterysta? Akceptuję, biorę go za dwa czterysta. Ale który? Yy, cena wywoławcza, wartość rynkowa. Cena zakupu zero. A to tego. To bierz za dwa czterysta.
Yeah! <laughs> Yeah, yeah!
Siema.
Woohoo!
Yy, nie ma, nie ma opcji. sześć dziewięćset pięćdziesiąt to jest moja ostatnia.
Great job! <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę, żeby tak w życiu realnym łatwo było się targować. Dzień dobry, a pan co? Tego niebieskiego, błękitnego jak koszula pana prawie nie chce? Nie chce pan? Nie chce pan? Nie? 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 Okej, to wypierdalaj chamie. Idziemy teraz szukać jakiejś nowej oferty. No nie widzę przyszłości. Nie widzę przyszłości w naszych samochodach, tutaj tych starych. Trzeba, trzeba jakichś nowych szukać. O, o. Już biegnę, już biegnę. Już cię widzę, spokojnie. Siema. Eee, cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt ci mogę zejść. Dziękuję. <laughs> Muszę zobaczyć, może jakiś poziom trudności mam słaby ustawiony czy coś. Ale to ogólnie to tak nie powinno być. Tak nie powinno być. Teraz jak damy pracownicy stanowisko pracy, no nie dalej, no, nie wiem, kur... Bezdotykowa, tryb woskowania, tryb nabłyszczania, ale piętnaście koła nie stać, na, nie stać nas na to. Samochód muszę kupić. Ojejku, jejku. No zobaczymy, na przykład tego Cargo Wiz mamy już za sto osiemnaście. On ma stan wizualny słaby, za osiem i pół nie stać na dobra, co ja marzę o nim. Mm, coś takiego, co by mi się bardzo przydało i szybko sprzedało. Wezmę go za, każdą, za każde pieniądze go wezmę. Bo... Uj. Kurwa. Car cleaner. Ja mam myjnię. <laughs> Pozbywam się konkurencji normalnie, nie ma co. Nie będzie mi chłop tutaj pod moją firmą jeździł i reklamy robił swojej. Dobra, rozkładamy tu. Ja, ja to biorę za każdą cenę, jak on da. To nie ma opcji. On, ona. Yy, ahoj. pięć sto. No ale to nie znaczy, że nie będę próbował od najniższej, nie?
I see you're on the skid.
<laughs>
Well,
Nie, tak jak w życiu realnym, tak i w grze nigdy nie wezmę pożyczki żadnej. Lecimy tak o, normalnie i się nie będę potem wsrał i czekał. Mam zielone. Kurwo, ty. Ty, kurwa. Ahoj, ty. Okej, okej, dobra. Czyli do zera się nie da. Okej. O, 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 o. Dobra. Dobra, nie będę kombinował i tak dużo cofnęliśmy. Kobieta, już czekaj, już czekaj, ja już go wystawiam tobie na sprzedaż i będzie szapoba. E, twoje ogłoszenie, dodaj ogłoszenie, Apex biały, dobra, hyc, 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 hyc. sześćdziesiąt dwa procent sprawny, super, pięć siedemset, my dajemy siedem. Opublikuj. I myślę, że niczego więcej nam nie potrzeba na dany moment. Chodź, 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 chodź. Zawrotka. Tam. Dzień dobry, proszę pani, jaki biały samochód idealny dla pani. Akurat pani trochę ciemniejsza, a samochód trochę bielszy. Myślę, że będzie idealny. Zapraszam, zapraszam do kupienia. Zapraszam. Jedyne siedem tysięcy. O tutaj, obecnie na sprzedaż. Tutaj, o tak, tak, tak. O. Dzień dobry. Dziękuję. Dziękuję. Powodzenia tam na drodze i, i proszę nie hamować za mocno. Bierzemy tego busa. Ale po busa pojedziemy już w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Hej.